Tak jest, proszę Państwa, dokładnie trzy minuty. Chyba nie ma takiej osoby, która by nie wiedziała, kim jest tutaj Cezary Pazura.
Witajcie. Dziś agencja koncertowa EventStore gości ponownie w wielkopolskiej krainie Stu Jezior, tym razem w Sierakowie Wielkopolskim, gdzie już za momencik wystąpi jedyny i niepowtarzalny Cezary Pazura. A z nami jest kierownik hali sportowo-widowiskowej Jarosław Czekała. Witam Cię, Jarku.
Witam bardzo mi miło.
Cezary Pazura wystąpi dzisiaj właśnie w tej nowo wybudowanej hali. Powiedz nam, kiedy nastąpiło oficjalne otwarcie?
Oficjalne otwarcie hali nastąpiło na początku listopada. Hala powolutku rozpoczęła swoje funkcjonowanie. Organizujemy imprezy sportowe. Krok po kroczku myślę, że wchodzimy na rynek tego, co się dzieje w Sierakowie mocnymi krokami.
A jak to się stało, że to właśnie Ty jesteś kierownikiem tej hali?
No to takie pytanie. Wygrałem konkurs na kierownika. Gdzieś generalnie od paru lat myślałem, żeby zmienić swoją profesję. Do tej pory byłem nauczycielem, ale zawsze lubiłem coś organizować. Działam też w sporcie i, i lubię organizować różne imprezy. Myślę, że to, to miejsce jest dla mnie takim polem do popisu i pozwala mi też tą moją pasję realizować.
Sprawdzasz się w tym, tak?
Mam nadzieję. To już muszą ocenić włodarze miasta i ludzie, którzy korzystają z naszej oferty.
Powiedz mi, jeżeli chodzi o występ dzisiejszy Cezarego Pazury, piękna data, bo dwudziestego szóstego maja, czy to data przypadkowa, czy specjalnie wybraliście tą datę?
Wybraliśmy tą datę specjalnie z kilku względów. Przede wszystkim w ten weekend dużo się dzieje w Sierakowie. Triatlon, dzisiaj zawody się skończyły. Myśleliśmy, że zawodnicy będą też mieli opcję odpoczynku, odreagowania po stresach spowodowanych zawodami, ale przede wszystkim to Dzień Matki i, i jest to też jakby koncert prezentem, które synowie, córki mogą sprawić swoim matkom.
Oczywiście i na pewno tak się stało w wielu przypadkach. A powiedz mi proszę, jak oceniasz współpracę z agencją EventStore? Od samego rana były tutaj na pewno duże przygotowania, scena, światła. Jak to oceniasz?
Przygotowania przebiegały bardzo sprawnie. Na, na ocenę przyjdzie czas po zakończonej imprezie. Mam nadzieję, że będzie można tylko w samych superlatywach się o was wypowiadać. Poczekajmy.
Impreza będzie na pewno niesamowita, ponieważ Cezary był już u nas w marcu w Tarnowie Podgórnym, także na pewno będzie fantastycznie. Powiedz, jakie plany na przyszłość?
No liczymy, że dzisiejsza impreza będzie bardzo, bardzo udana i w pewnym stopniu przekona ludzi też do naszej oferty, nie tylko sportowej, ale także no, rozrywkowej. Myślę, że we współpracy z wami uda nam się w, może na jesień przygotować jeszcze fajniejszą imprezę, coś jeszcze, jeszcze z wyższej półki.
Mhm. Myślisz, że mieszkańcy Sierakowa potrzebują takich imprez?
Myślę, że tak. Głosy z tutaj środowiska są takie, że jak najwięcej tego typu imprez powinno się dziać w Sierakowie. No hala jest taką kolejną areną, na której tego typu imprezy można realizować.
Dokładnie tak. Dlatego świetny pomysł wpadł mi teraz do głowy. Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie, żeby pod naszym dzisiejszym wywiadem napisać, kogo chcielibyście zobaczyć jesienią właśnie tutaj w hali sportowo-widowiskowej. Najlepsze odpowiedzi, najlepsze komentarze oczywiście nagrodzimy. Ślicznie dziękuję Tobie, Jarku, za rozmowę i do zobaczenia jesienią.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Hala widowiskowo-sportowa w Sierakowie Wielkopolskim. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry, witam, witam serdecznie.
Został pan sam, była tutaj taka fantastyczna, duża grupa, dlatego podeszłam, ale zostali najbardziej odważni. Panią też zapraszam tutaj bliżej, żeby było mi łatwiej. Dziś Cezary Pazura w Sierakowie. Jak emocje?
E, powiem tak, pamiętam go z trzynastego posterunku, jestem bardzo szczęśliwy, że tutaj jestem, także jestem bardzo uradowany też.
Cieszę się bardzo. A pani skąd kojarzy?
Jestem też zadowolona, że tutaj jestem dzisiaj, bo tacy właśnie dzieci zrobiły mi taką niespodziankę na Dzień Mamy, no i tutaj jesteśmy.
Z jakich ról najbardziej państwo kojarzą Cezarego?
Z ról filmowych, no trzynasty posterunek, Killer, no i właśnie takie występy w kabaretach.
Czyli jakie dzisiaj oczekiwania? Pewnie wielkie emocje.
Dokładnie.
I co ja robię tu? Dwanaście ciężkich, szczerozłotych koron moją głowę zdobi.
Nie, ale nie spodziewałem się, że tak dużo ludzi jest w Sierakowie. No co? Nie, no żartuję. Proszę Państwa, ja się cieszę, że jest ten internet, że jest ten dwudziesty pierwszy wiek. Ja dałem taki malusieńki wpis na, na Facebooku, że szukam instytucji, szukam też osób prywatnych, takich, takich agencji jak Event Store, żeby, żeby wreszcie spotkać się na żywo z, z, ze swoją publicznością. I ten telefon, halo, panie Pazura, Event Store, zapraszamy do Sierakowa, do nowoczesnej hali. Będzie pan sobie występował, ile pan będzie chciał. <laughs> Także zapłaciłem i przyjechałem.
Jak wrażenia?
Powiem, że super, nie spodziewałem się tego kabaretu, że to tak wypadnie, jak wypadł.
Czyli lepiej niż w telewizji?
Oczywiście, na żywo zobaczyć Cezarego to jak najbardziej. Właśnie ustawiam się zaraz w kolejkę do zdjęcia, także było bardzo super. Także.
Fantastycznie. A mama zadowolona, bo to był prezent.
Oczywiście, stoi w kolejce.
A już stoi, to ja może podejdę, zapytam, jak wrażenia.
No super, było fajnie, naprawdę nie żałuję, że przyjechałam.
Jak się podobało?
Bardzo się podobało.
Zadowolone jesteście?
Bardzo.
Tak, oczywiście. Bardzo jesteśmy zadowolone z występu, naśmiałyśmy się mnóstwo.
Powiedz, jak to było zobaczyć go na żywo?
E, szokujące, bardzo fajne.
Bardzo fajnie było.
Widziała już pani Czarka na żywo, czy to był pierwszy raz?
Pierwszy, pierwszy raz.
Super, bardzo fajnie. Na żywo to jest coś fajnego, coś...
Zupełnie inaczej niż oglądając w telewizji, dokładnie.
No i świetna interakcja tutaj wyszła, nie?
No, tu już znakomita.
Do widzenia.